Witam serdecznie wszystkie osoby urodzone pod znakiem Koziorożca, oczywiście te, które to oglądają. Na czytaniu horoskopu na miesiąc marzec od 18 lutego dokładnie do 31 marca. Jak zwykle mamy trzy czuje, czyli co serce czuje, co ci dyktuje, do wyboru. Serduszko z kamienia, zawieszka i kolczyk. Serce kamienne, serce srebrne serduszko i zielone małe serduszko. Pod każdym czujem znajduje się wybór miłości, finansów, zdrowia i dodatkowe przesłania. Wybierzcie tylko jednego czuja. To, co Wam serduszko podpowiada, pamiętajcie, pierwsza myśl zawsze najlepsza. I przechodzimy do głównego czytania. Aura miesiąca dla koziorożców to karta u mnie śmierci, czyli zakańczania tych rzeczy, które Wam nie służą, zamykania spraw jeszcze niepozamykanych do końca. W marcu będziecie właśnie uwalniali się jeszcze od tego, co za Wami się ciągnie. Co przechodzi jeszcze z poprzedniego miesiąca, to wdrażanie planów, jakie żeście sobie założyli w życie. To wychodzenie z jakiegoś toksycznych układów, to wychodzenie naprzeciw ludziom. Siedzieliście w więzieniu zamknięci, to jeszcze wychodzi, tylko odważ się zrobić ten krok do przodu. Bo tak to jeszcze siedzisz w czymś takim toksycznym, z tego trzeba wyjść. To zresztą mówi aura twojego miesiąca. <clears throat> Co nowego przychodzi? No możliwości właśnie odcinania się od takich rzeczy, co ci nie służą, możliwości zdobywania czegoś nowego, zamykanie się na problemy. Ta szansa będzie, czyli zakończ te plany, zadziałaj. To jest już tuż, tuż. Twoje mocne strony w tej sytuacji to umiejętność dokonania wyboru, to właśnie, no bo ktoś powie, dlaczego no bo tutaj zasłonięte oczy, nie ma wyboru, no ale to są twoje mocne strony. Czyli to, że potrafisz chwilę przeczekać, przeanalizować wszystkie za i przeciw i ruszyć do przodu. No i przede wszystkim co? Mocną stroną jest twoje czarusiowanie. Potrafisz uwodzić i przekonywać ludzi do swojego zdania. Twoje słabe strony to zbyt mocna wiara w siebie i w to, że masz rację. Zbyt mocna wiara w to, że W uczucia. Ktoś wykorzystuje twoje uczucia. Bym powiedziała, że tak, że to jest twoja słaba strona, że można ciebie podejść uczuciowo, psychicznie. To są twoje słabe strony. Rada od kart. Masz cesarzową. Układaj swoje życie. Idź do przodu. Tylko pamiętaj, pomału, stonowanie, ponieważ cesarzowa wie, czego chce. Ty też działaj tak, by wiedzieć, co jest dla ciebie solidne. Nie działaj pod wpływem desperacji, chwili bądź emocji. Dla tych, co wybrali serduszko kamienne, mamy tutaj pierwsze co to uczucia. Uczucia dla związków i uczucia dla singli. Dla związków to są związki wszelkie małżeńskie, to są partnerskie, to są też romansowe, które jakiś czas trwają i jesteście ze sobą. Więc dla związków są spotkania, jeżeli to są jakieś układy romansowe, są rozmowy. Macie moc, tutaj jest karta maga, więc co tutaj dużo mówić. To, co postanowicie, przemyślicie, to wam się zadzieje. Jakieś wasze nadzieje też zostaną spełnione. Natomiast dla singli, które szukają, to jest to czas przezimowania. Te karty mówią: schowaj się, połóż się, przeczekaj. To jeszcze nie twój moment, jeszcze nie twój czas i jeszcze nie teraz, czyli marzec to jeszcze nie pora na budowanie związku, tylko na przespanie snem zimowym. Karta zdrowia. Raczej zdrowie stabilne. Za wiele ci się tutaj nie zdarzy, nie zepsuje. Jedynie co mogę powiedzieć, to to, żeby troszeczkę wprowadzić świeżej diety, więcej warzyw. Jeżeli chodzi o finanse, no to bym powiedziała, że raczej stabilnie, spokojnie. Właściwie niczego ci nie braknie. Tylko uwaga na wydawanie na zbytki. Tak jak tutaj, tak? Puchar nalany, a jeszcze dwa stoją. Uwaga na zbytki. Co jest przed tobą ukryte, zakryte, czego nie wiesz. Albo czego starasz się nie dostrzegać. Sprawy dotyczące domu. Sprawy dotyczące jakichś niepozałatwianych spraw rodzinnych. To jest przed tobą zakryte albo nie dostrzegasz, że niektóre rzeczy trzeba rozwiązać. Raczej wolisz to przeczekać.
Przesłanie. Znajdź swoją wewnętrzną równowagę. W tej chwili mam wrażenie, że jesteś w jakiejś rozsypce. Ta karta mówi o tym, by znaleźć swoją równowagę, by się trzymać swoich założeń. Karta mądrość. Mądrość mówi o tym, by słuchać swojego wewnętrznego ja i nie działać impulsywnie. Pamiętaj, że nadzieja to coś, co jest fajne, ale nie zawsze się realizuje. I diamentowy marzyciel, bogactwo materialne, prawdziwy dobrobyt. No w marcu na pieniądze nie masz co narzekać. Właściwie można powiedzieć, że czego się nie chwycisz, zamieni się w monety. Dla tych osób, które wybrały serduszko, zawieszkę. Sprawy uczuciowe. Dla związków. Dla związków powiedziałabym, że jest dobrobyt, że jest jakaś równowaga, wspólne dbanie o sprawy finansowe, ale przez to troszeczkę westchnień takich za uniesieniem, za romantyzmem. Wprowadźcie trochę romantyzmu we własne życie. Dla osób, które szukają kogoś, to być może teraz się ktoś zjawi, ale nie próbujcie na siłę udowodnić, że wy jesteście w tym związku lepsi. Pozwólcie sobie na to, żeby ktoś inny również czasami poczuł, że on też jest uznawany za kogoś, kto przewodzi, czyli na zmianę. Wtedy ten związek może być udany. Zdrowie. W zdrowiu przede wszystkim gospodarka wodna, czyli jakieś opuchlizny, nieopuchlizny, to może Wam działać. No i tutaj uwaga z alkoholem, to już któremuś znakowi z kolei wychodzi, więc procenty nie przehulajcie, że tak powiem. Finansowo fajnie, ładnie, tylko bym powiedziała, że czegoś może Wam braknąć. Raczej nie zajmujcie się hazardem, bo to Wam nie służy. Raczej mogą być jakieś wydatki na dom i rodzinę. Co jest przed Wami ukryte, czego nie dostrzegacie? No jakieś blokady finansowe i blokady również związane ze sprawami łóżkowymi. Być może wydaje Wam się, że jesteście w tym świetni, a tutaj tak naprawdę nie jest. Warto więc porozmawiać z drugą połową, czego by chcieli spróbować, poeksperymentować. To też troszeczkę taka psychiczna jazda, tak? Że ktoś może przez Was cierpieć troszeczkę, koziorożce.
Współczuj innym, czyli nie oceniaj, nie krytykuj, weź trochę współczucia i spróbuj się wysłuchać, zrozumieć drugą stronę i nie mówić, a nie mówiłam, nie mówiłem. Niecierpliwość, czyli twoją słabą stroną jest to, że nie chce ci się poczekać, że działasz impulsywnie. Ta karta mówi o tym, poczekaj, zastanów się, pomyśl, odizoluj się od problemów, żeby mieć na to świeże spojrzenie. Królowa światła. Światło, oświecenie, świętowanie. Daj sobie troszeczkę na luz. Odetnij racjonalne myślenie i spróbuj troszeczkę pofantazjować i spróbować się wyluzować. Posłuchaj intuicji. I dla osób, które wybrały to małe zielone serduszko, sprawy związane z uczuciami. Związki i single. Związki to, tak jak mówiłam już wcześniej, są to osoby w małżeństwie, partnerskie albo ktoś z kimś jest jakiś dłuższy czas i zamierza to dalej ciągnąć, czy też romansowe układy. W związkach mamy jakieś problemy, jakąś stagnację i chęć, zobaczcie, jak ona się odgania od tego wszystkiego, i chęć na dokonanie jakichś pewnych zmian, odświeżenia wspólnych relacji. Single bardziej skupią się na pracy, ale jest możliwość, że poprzez pracę poznają kogoś, z kim mogą być szczęśliwi, zakochani. Warto spróbować. Zdrowie. W zdrowiu macie piątkę monet, czyli takie trochę psychiczne pranie mózgowe. Takie oczekiwanie i nie wiadomo, co się zadzieje, zadarzy i to będzie Wam spędzało sen z powiek, czyli bezsenność i też uwaga może być z systemem, no, tym immunologicznym u Was, że może być Wam często zimno. O! Uważajcie, jak się ubieracie stosownie do pogody. Finansowo. O, walka o swoje racje i troszeczkę problemów finansowych może być. Trzeba będzie udowodnić, że jesteście warci tej swojej pracy czy zdobycia finansów. Takie udowadnianie racji innym, że wasze stanowisko pracy powinno jeszcze istnieć. Czasami trzeba będzie wydać na rzeczy niespodziewane związane z domem, rodziną. Co jest przed wami zakryte, ukryte, bądź czego sami nie dostrzegacie, to problemy zdrowotne.
Problemy zdrowotne, być może coś Was boli, ale Wy to bagatelizujecie. I ta karta o tym mówi, żeby udać się gdzieś do lekarza, tak? Że albo tutaj też może chodzić o psychikę, że ktoś Wam robi coś pod górkę, Wasza partnerka, partner. To może być przed Wami ukryte. Wzbogacasz życie swoją osobą. Wtedy, kiedy pojawiasz się wśród swoich znajomych, a nie siedzisz zamknięty w domu, czy zamknięta, to ludzie lubią Cię słuchać, z Tobą rozmawiać. Więc pozwól sobie na trochę spontaniczności. Wina, przestępstwo. Nie osądzaj pochopnie dzieci, nie osądzaj pochopnie partnera. Nie psiocz na to, że wydają pieniądze na coś, na coś ty byś nie wydała czy wydał. Królowa cień. Zdobywanie wiedzy, niepewność, manipulowanie. Czyli nie manipuluj ludźmi. Zacznij słuchać tego, co mówią i wtedy dzięki temu, jeżeli to wykorzystasz, być może znajdziesz rozwiązanie na swoje problemy. I dziękuję ślicznie wszystkim koziorożcom i zapraszam na kwietniowe czytania.